Witam, pozdrawiam. Jak to już zrobili na tych filmach? Szermierka. To ja zaraz spróbuję tak styczką zrobić, tylko usadowię telefon. Dla skina nie straszna jest zima. O, o, o. No. Prawidłowo. Ja spotkam kogoś, kto mi wyrzuci tu śmieci w lesie, to zaraz jak po grzbiecie wezmę. Oczywiście żartuję, filmik w celach humorystycznych. To jest worek ze śmieciami. No ledwo zdążyłem wejść w las. Cały worek śmieci, butelek, szkła, wszystkiego. <laughs> Oczywiście żartuję, filmik w celach humorystycznych. Trochę deszczu pada, niedługo się zwijam. I dziękuję ślicznie za oglądalność. Pozdrawiam, Filip Piecarski. Dziękuję.